Panie Boże Wszechmogący, Ojcze nasz Niebieski, przychodzę do Ciebie z pokorą i czcią, uznając wielkość Twojej obecności w moim życiu. Dziękuję Ci, że udzieliłeś mi łaski poznania mocy modlitwy, daru, który pozwala nam przebywać w bezpośredniej komunii z Tobą. Tak jak Jezus często udawał się do odosobnionych miejsc, aby się modlić, tak i ja szukam chwil samotności, w których mogę całkowicie oddać się Tobie, z dala od rozpraszaczy świata. Modlitwa jest filarem siły na mojej chrześcijańskiej drodze. W chwilach trudności i niepewności znajduję pocieszenie i nadzieję w wzywaniu Twojego imienia. Jesteś skałą, na której mogę utwierdzić swoją wiarę, wiedząc, że słyszysz każde słowo, każdą prośbę i że odpowiadasz zgodnie z Twoją doskonałą wolą. Pomóż mi zawsze pamiętać o znaczeniu wycofania się na modlitwę, tak jak to zrobił Jezus, abym mógł zostać duchowo wzmocniony. Panie, wiem, że życie chrześcijańskie nie jest pozbawione wyzwań. Przeciwności, z którymi się borykam, są często intensywne i niepokojące, ale to w modlitwie znajduję schronienie i spokój. Jezus w swojej nieskończonej mądrości wiedział, jak ważne jest odsunięcie się od tłumów i szukanie Twojej obecności w modlitwie. Pozostawił nam doskonały przykład całkowitego polegania na Tobie. Obym podążał Twoimi śladami, szukając Twojego oblicza w każdej chwili mojego życia. Modlitwa jest moim bezpiecznym schronieniem, w którym znajduję ukojenie dla mojej udręczonej duszy. Kiedy otaczają mnie burze życia, w Tobie znajduję schronienie. Ojcze, niech nigdy nie zaniedbuję mocy modlitwy, bo dzięki niej otrzymuję siły potrzebne do stawienia czoła każdemu wyzwaniu. Oby tak jak Jezus, który odszedł na modlitwę we wczesnych godzinach porannych, tak i ja znajdę chwilę ciszy, aby głęboko połączyć się z Tobą. Panie, często czuję się przytłoczony wymaganiami życia codziennego. Obowiązki i zmartwienia mogą odwrócić moją uwagę od tego, jak ważne jest bycie w komunii z Tobą.
Pomóż mi pamiętać, że modlitwa jest niezbędna dla mojego zdrowia duchowego i emocjonalnego. Obym, podobnie jak Jezus, celowo poświęcił czas na przebywanie w Twojej obecności, odnawiając swoje siły i odnajdując kierunek swojego życia. Umiłowany Ojcze, zdaję sobie sprawę, że modlitwa to coś więcej niż tylko proszenie o zaspokojenie moich potrzeb. Jest to czas uwielbienia, wdzięczności i uwielbienia dla Ciebie. Jezus nauczył nas rozpoczynać nasze modlitwy od wywyższania Twojego imienia i uznania Twojej świętości. Niech moje modlitwy będą zawsze przepełnione uwielbieniem i czcią, uznając, że jesteś godzien wszelkiej chwały. Spraw, abym zawsze przedkładał Twoją wolę nad moją. Panie, w chwilach słabości i rozpaczy znajduję odnowę w modlitwie. Jezus w swoim człowieczeństwie również przeżywał chwile udręki, ale zawsze uciekał się do modlitwy. W ogrodzie Getsemani modlił się żarliwie, okazując całkowite poddanie się Twojej woli. Spraw, abym nauczył się całkowicie Ci ufać, nawet jeśli nie rozumiem Twoich planów. Niech moja wiara będzie umacniana nieustanną modlitwą. Ojcze, pomóż mi zrozumieć, że modlitwa jest rozmową z Tobą, okazją do usłyszenia Twojego głosu i rozeznania Twoich planów na moje życie. Jezus pokazał nam, że modlitwa nie jest monologiem, ale dialogiem. Spraw, abym była wrażliwa na Twoje wskazówki i uważnie słuchała tego, co masz mi do powiedzenia. Niech moje życie kieruje się Twoją mądrością i abym z ufnością i posłuszeństwem podążał Twoimi ścieżkami. Panie, w chwilach świętowania i radości także ja chcę szukać Cię w modlitwie. Jezus w chwilach chwały i cudów zawsze kierował chwałę do Ciebie, Ojcze.
Oby nauczyłam się celebrować Twoje imię w każdych okolicznościach, uznając, że od Ciebie pochodzi każde błogosławieństwo. Niech moja wdzięczność będzie wyrażana w szczerych modlitwach, wywyższających Twoją dobroć wierność. Ojcze Niebieski, modlę się, aby moje życie modlitewne było świadectwem dla otaczających mnie osób. Niech moje oddanie Tobie inspiruje innych do szukania Twojej obecności poprzez modlitwę. Jezus nauczył nas modlić się we wspólnocie i wstawiać się za siebie nawzajem. Niech będę wiernym orędownikiem, zaspokajając potrzeby moich braci i sióstr w Chrystusie. Niech modlitwa będzie więzią jedności między nami, umacniającą naszą wspólnotową wiarę. Panie, w chwilach niepewności co do przyszłości znajduję spokój w zawierzeniu Ci w modlitwie moich planów. Jezu, wiedząc, jakie wyzwania mnie czekają, całkowicie Ci zaufałem. Spraw, abym podążał za Twoim przykładem, oddając Ci wszystkie moje troski i niepokoje, ufając, że masz dla mnie doskonały plan. Niech moja wiara będzie codziennie odnawiana poprzez szczerą i ufną modlitwę. Ojcze, pomóż mi rozwijać konsekwentne i żarliwe życie modlitewne. Obym nie był tylko chrześcijaninem, który modli się w chwilach kryzysu, ale kimś, kto kultywuje trwałą relację z Tobą. Jezus modlił się regularnie, pokazując nam, jak ważna jest stałość w modlitwie. Niech moje życie będzie naznaczone głęboką pobożnością i niezachwianym zaangażowaniem w codzienne szukanie Twojej obecności. Panie, w chwilach pokus i słabości znajduję siłę w modlitwie. Jezus nauczył nas modlić się, abyśmy nie ulegli pokusie. Spraw, abym czuwał i szukał Twojej pomocy i ochrony w chwilach pokusy. Niech moja modlitwa będzie tarczą przed atakami wroga, utrzymującą mnie silną w wierze i odporną na pułapki grzechu.
Niech zawsze zwracam się do Ciebie po siłę i kierunek. Ojcze, modlę się, aby moje życie modlitewne było wyrazem mojej zależności od Ciebie. Jezus pokazał nam, że modlitwa jest aktem pokory, uznania, że potrzebujemy Twojego przewodnictwa i pomocy. Niech zawsze zwracam się do Ciebie z pokornym sercem, szukając Twojej mądrości i przewodnictwa we wszystkich obszarach mojego życia. Niech moja modlitwa będzie wyrazem całkowitego zaufania Twojej dobroci i wierności. Panie, pomóż mi zrozumieć, że modlitwa jest potężną bronią w walce duchowej. Jezus uczył nas, że modlitwa może przenosić góry i zmieniać okoliczności. Obym użył modlitwy jako narzędzia do walki z siłami zła i ustanowienia Twojego Królestwa tutaj na ziemi. Niech moje życie modlitewne charakteryzuje się wiarą i odwagą, wiedząc, że jesteś potężny i możesz zrobić nieskończenie więcej, niż mogę prosić lub sobie wyobrazić. Ojcze, modlę się, aby moje życie modlitewne odznaczało się szczerością i autentycznością. Jezus przestrzegał nas przed pustymi i powtarzalnymi modlitwami, zachęcając, abyśmy rozmawiali z Tobą z otwartym sercem. Niech moje modlitwy będą szczere, wyrażają moje prawdziwe uczucia i potrzeby. Spraw, abym zawsze szczerze zbliżała się do Ciebie, wiedząc, że znasz moje serce i pragniesz ze mną intymnej relacji. Panie, dziękuję Ci za wysłuchanie moich modlitw i za Twoją stałą opiekę w moim życiu. Jezus pokazał nam, że jesteś kochającym Ojcem, który troszczy się o każdy szczegół naszego życia. Niech moje życie będzie świadectwem mocy modlitwy i Twojej wierności. Abym zawsze zbliżał się do Ciebie z ufnością, wiedząc, że jesteś dobry i że Twoje miłosierdzie trwa na wieki. W imieniu Jezusa modlę się. Amen.